Creativo on the track.
Tak, tak, tak samo co wrona kracze, opierdalają dupę obrabiacze. Byle co ślina na język przyniesie, puszczają famę brudną w eter w mieście lub w lesie. Mówią tyle, że z wysiłku puszczają zwieracze, to po prostu fałszywi obrabiacze. Tak, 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 tak samo co wrona kracze, opierdalają dupę obrabiacze. Byle co ślina na język przyniesie, puszczają famę brudną w eter w mieście lub w lesie. Mówią tyle, że z wysiłku puszczają zwieracze, to po prostu fałszywi obrabiacze. Obrabiacze. Chyba każdy zna temat. Chyba każdy. No a jak? To są fakty, prawdy rapty. Teraz kurwy jak ty, w pętli słów wyrazów się zapętlają. Jak myślisz, mówią prawdę czy ściemniają? Widzi ulica, jak jest naprawdę. W cztery oczy nie przychodzą tłumaczenia żadne. Jestem sobą, jebać pomówienia, jakie zbędne niedomówienia. Powtórzę, chuj w nich, jestem sobą. Gadają, a nic kurwa zrobić nie mogą. Wiele słów o mnie i o tobie, o sobie mówić nie lubią. Tym, że opierdolą koło fiuta, chyba się chlubią. Oni wyłącznie mówią na mój temat i ja wyłącznie mówię na swój temat. Czy to się opłaca? Ja tylko chciałem przejść po cichu. Jestem wychowankiem ulicy. Być nie chcę na świetniku. Nie chcę. Nie. Nie. Dziś ten track przyinaczę, na moim celu obrabiacze. Jebać! Dziś ten track przyinaczę, na moim celu obrabiacze. Fałszywi obrabiacze. Fałszywi. Tak, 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 tak samo co wrona kracze, opierdalają dupę obrabiacze. Byle co ślina na język przyniesie, puszczają famę brudną w eter w mieście lub w lesie. Mówią tyle, że z wysiłku puszczają zwieracze, to po prostu fałszywi obrabiacze. Fałszywi obrabiacze. Fałszywi obrabiacze. Fałszywi obrabiacze. Jebać.
Creativo on the track.
Tak, tak, tak samo co wrona kracze, opierdalają dupę obrabiacze. Byle co ślina na język przyniesie, puszczają famę brudną w eter w mieście lub w lesie. Mówią tyle, że z wysiłku puszczają zwieracze, to po prostu fałszywi obrabiacze. Tak, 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 tak samo co wrona kracze, opierdalają dupę obrabiacze. Byle co ślina na język przyniesie, puszczają famę brudną w eter w mieście lub w lesie. Mówią tyle, że z wysiłku puszczają zwieracze, to po prostu, to po prostu fałszywi obrabiacze. Kurwa, co za patałachy. No pies ich jebał. Kurwa, co ty masz w mózgu jeden z drugim, kurwa, bez kitu. Bez kitu, nie? Pierdolę, <laughs> fałszywi obrabiacze, chuj z wami.